Siemanko, cześć, Pompa z tej strony Hunter, ze mną jest.
Zuber.
Gram sobie w Crysisa, jak widzicie.
Dokładnie kolejny odcinek, drugi już, na tej samej mapie, ale akcja, jak zobaczycie zaraz, o, mam minigana, czy będę miał.
Jakiś taki tryb lepszy, nie? <gasps> Czołg!
Ci powiem, że to jest ten sam tryb, no to są właśnie pojazdy, to jest jakaś zmodyfikowana wersja tego Instant Action.
What the fuck? No i to fest, stary, przecież jakie to są bronie.
O kurde, mam minigana.
Ktoś czołga nawala, stary, nie wiem skąd. To ty, Szymon?
Golowka, no. <laughs> Ale ten minigun ma taki odrzut na tą odległość, że wiesz, że ciężko.
E, ty mnie nie widziałeś?
Ej.
Patrz, ktoś leci tym transportowcem zasranym.
Ej, no to było chamskie teraz, nie zrespiłem się na głowie gostka i człowieku mam staty jeden siedem. Co to ma być?
E, jakiś, pa jakiś panocek stary lata za tym, tym, tym.
Nie, ja się respię na tym z tym. Ja nie mam broni, żadnych. Absolutnie. Tu jest pistolet maszynowy. Dobra, teraz zaczynam grać już.
Ten Marcin stary groźny, nie? Nie umie latać tym w ogóle. Ja pizgam, tu wszystko się wysadza, stary.
A ty sobie latasz, tak?
Ej, nie, no nie, właśnie nie. Ja obserwuję jakiś synek lata.
Kurde, chciałem wejść na ten helikopter, to oczywiście ktoś musiał go wziąć.
Hehe, zabiłem Kardana. Nie, to Daniel. Ty gnoju, on był mój.
No chyba nie, człowieku, nie? Ten Ken, już się tak cieszyłem, że gnoja dowalę.
Co się z, z, z czego on ci zabił?
Z rakietnicy.
Chyba widziałem taki nabój.
Człowieku, to jest taka lamernia, że ja tego nie wrzucam. <laughs> Nie no, żartuję.
<laughs> Ja kampię w jednym miejscu.
No nie, no co to jest, człowieku, z czego oni strzelają?
Właśnie nie wiem.
Ja mam staty jeden dziewięć. Jakie ty masz staty? trzy trzy.
No, stary. No, dobra.
Teraz jest, teraz jest na odwrót.
Zginąłem. Ale ja w sensie jak na odwrót.
W sensie, bo wtedy ty miałeś gorsze staty.
<laughs> Ja nie mam takich dobrych statów, chłopie, co ty to mówisz?
Ja nie mówię, że masz dobre staty, masz lepsze <laughs> staty. Wiesz, nie czuj się jakimś prosem, ale wiesz, w moim towarzystwie możesz się tak czuć.
Nie, ja się tak nie czuję. Patrz, ja lecę, patrz, ja lecę, ale zastrzelą mnie.
Ej, tu ktoś był chyba. Ja wsi- ja wsiadam.
Ej, no jak to jest możliwe, że oni wszyscy mnie zniszczą zawsze?
Czekaj, tu się jakoś zmienia pozycję.
Ja już startowałem, chłopie.
Ej, nie ogarniam jak ten.
O fuck, chyba mnie widział. Nie widział mnie.
Trzeba jakoś zmienić, trzeba zmienić miejsce. Ja bym najchętniej jakimś helikopterem sobie poleciał, ale nie ma, kurde.
No właśnie, yy, nie wystartujesz.
Wszyscy, wszyscy wzięli. Czemu?
Bo cię zestrzelą zaraz.
Ci mówię, ja też próbowałem. Tym, tym, tym transportowcem bojowym, stary.
Dobra, zabiłem kogoś w końcu.
E,
Ale mam najgorsze staty na serwerze. Nie no, gościu za mną ma gorsze.
Piruet mnie zabił.
Gościu za mną ma gorsze. Dobra, a teraz już tak na serio gram.
E, Szymon, ty mnie doganiasz.
Tak? Jest, zabiłem Kenta, dobra.
Jakiś gościu bierze broń. Biorę ten.
Czekaj, się dwa razy zrespiłem.
E, biorę siłę, nie?
Czekajcie na mnie. No, no, no.
I, i mu tak Bęcki i pisz. Nie wiem, czy ktoś mnie tu widzi?
Hmm.
Szymon, zabiłeś z bazuki?
O, ktoś mnie strze-, ktoś mnie trafił.
O, ten impuls jest zabójczy.
O Boże, znowu ktoś mnie zabił. cztery dwanaście mam staty. Jakie masz staty? cztery sześć. Kurde, może mi się, może mi się uda ciebie dogonić.
Jestem w czołgu.
Wow, zabiłem gostka.
No, już żem zebrał.
Czy ktoś widział, co się teraz stało? Spadłem w jakieś te, w jakieś skrzynki i nie mogłem wyjść. Jezu, co tutaj się dzieje na, na tym serwerze, człowieku.
pięć, sześć.
Zginąłem znowu. pięć sześć, pięć trzynaście.
Tanki są O P.
Ja się, ja będę się starał nadrobić to jakoś tym. Mogę wsiąść, wsiąść. Jak odpalić, stary?
Co?
Trzeba jakoś zmienić miejsce pasażera w tym czołgu, nie?
E, no chyba można. Nie, nie ma.
I jak się zmienia? Bo ja tutaj nic nie mogę zrobić.
Ja... Ja w czołgu, no można, można. No ja, na jedynce masz działo i ten, nie?
Czekaj. Kurde, wziąłem ja ten pistolet? Nie.
To jakiś gościu był.
Ała, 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 będzie bolało. Już to czuję.
sześć sześć mam staty, stary.
To dobre.
No patrz, ja jestem drugi. Zaraz mnie zniszczą.
O ty.
Uuu.
Ja już nie żyję.
Jest, jestem drugi. sześć siedem, stary.
Kurde ty.
Jaka kapa.
Kurde, gdybym miał C cztery, to bym ten czołg wiesz gdzie wysłał.
W piach.
Nie, znowu mnie ktoś zabił. Człowiek, jak oni mnie irytują z tymi czołgami.
To. Mnie irytuje to, że jak mam czołgi, zaraz ginę, nie?
Cicho, może uda mi się wejść do tego, tego w końcu.
Trochę zabiłem kogoś.
Nie, gościu, kurde.
Ja będę strzelał do kur, kto mi zabroni.
Hehe. Zabiłem kogoś. siedem osiem staty.
Jakie, jakie ty masz staty, człowieku?
<laughs> I teraz ci powiem masakra w tym Crysis.
Dobra, ja, ja wchodzę do tego. Powiedz, że w końcu. No i leć do, że do góry. Dobra. Kurde, tym w ogóle latać nie umiem.
Co jest?
Umiesz latać tymi, tymi?
Ty jesteś tym tym? Zaraz się zdejmą.
Właśnie widzę. Zeskoczyłem.
Strzelam w ciebie. <laughs>
Ja zeskoczyłem. Haha. Orzesz. Daniel mnie zabił.
To coś zaskoczyło, chłopie.
Ej, ja nie mam broni, nie?
No bez jaja, że ja w niego wpakowałem cały ten stary, on mnie z rąk zabił.
Ej, to, to byłem ja.
No serio?
No.
Nie. Ej, siedem dziewięć, co się dzieje? Zaczyna się zła passa.
O, dobra. Ej, czy ja mam tak mało? To by też tak klatki skaczą strasznie.
No. No bo stary, oni tu nawalają jak...
Ile masz?
<laughs> dwanaście F P S-ów. Ale nie ma lagów, stary, to jest dobre. What the fuck?
Zabiłem golowkę.
To mnie, stary.
No. Kur...
Ale czym ty, w czym ty byłeś?
Teraz mogę jechać czołgiem, dobra.
Aha, fajnie. Żebym kurde se pograł. Czy pojeździł?
Nie, zaraz zginę. I gościu jest gdzieś przy mnie, nie?
Aha, zabiłem gościu, gościu zabił mnie. osiem dwanaście mam, ej, siedem szesnaście masz, stary, co ty to robisz?
Czekaj, zaraz go trafię. <laughs> Przejechałem kogoś. Dobra, teraz ja nadrobię te staty trochę.
Mhm. No to przy kampie, bo kurde.
Ja stąd uciekam, nie z tego pola walki.
Stary, oni tu strzelają jak dzikie węże.
O.
Świetne miejsce. Tu pewnie będzie pełno przechodziło do tego.
Super, no. Ja nie wiem, skąd oni strzelają, nie? Ale skąd?
Ja tylko czekam aż... O, żeż!
Zabiłeś kogoś?
Zabiłem, zabiłem Kardana.
Właśnie wziąłem.
Czekaj. O, jedzie czołg. Świetnie. Kurde, jest ktoś tutaj. Ała.
Szybciej, no szybciej. Ja tam muszę się dostać.
Kurde, prawie bym pirueta zabił. Kurde, tu ludzie popełniają samobójstwa.
To zauważyłem.
Oj, oj, oj. Dobra, dziewięć siedemnaście, ty masz dziewięć trzynaście, nadrobiłem trochę. Tu ktoś jest, szybko brać amunicję. Pir-, piruet, dobra.
Ała. E, masz srebro.
Jakie srebro? A, ogarniam.
No jesteś drugi.
<laughs> Jakie srebro, o co ci chodzi?
No nie ogarniasz? Ja mam brąz, kurde.
Teraz ogar-, teraz, teraz ogarnąłem. O kurde, tu ktoś jest. Golowka.
No ej, no. <laughs>
<laughs> Nie. Ej, a jak mi grata tnie człowieku teraz jakoś tak śmiesznie.
Ja stary nic zrobić nie mogę. Mnie to boli.
Kurde, tu ktoś jest gdzieś przy mnie, a ja nie ogarniam.
A wiesz co mnie cieszy? Że nie tylko ja ginę.
Ja muszę ogarnąć, jak się lata tym statkiem, nie? Tym obcych.
Statek obcy gdzie?
No ale lecę nim. Czekaj, to mnie w ogóle latać. No, <laughs> rozwaliłem się o jakieś drzewo chyba.
<laughs> Co, ty leciałeś?
No.
Zaraz ja bym cię zniszczył, więc się nie przejmuj.
O, ty już nie bądź taki pewny siebie.
No serio, ja już tam mierzyłem.
Ty już mierzyłeś, nie? Czekaj. <laughs> Kurde, pisto-, pistolecik.
<laughs> No serio. Ty leciałeś stary przed moim celownikiem. Gdzie?
O kurde, teraz ja zginę. Tutaj gościu mnie chyba widział. A, w ogóle nie wiem, jak mnie słychać, bo...
O, dziesięć piętnaście.
Kardan. Elo. dwanaście dziewiętnaście. Ej, miałem włączyć stoper, nie?
O fuck. No.
Nie, jak mnie ten Kazik zabije.
Kasi.
Nie, za, nie zabije mnie, nie ma bata. Nie ma we wsi. trzynaście dwadzieścia. Zawsze mogłoby być lepiej.
Ale mi się ta lufa odwraca powoli.
A jak u ciebie? Wchodzę do tego statku jeszcze raz, nie? Ale to nie jest po prostu...
dziesięć piętnaście. O fuck.
A, taki bajer, dobra.
Pan Tomas mnie zabił.
No i zabiłem Kazika. Teraz tylko ten czołg roz... Aj, kto mnie zastrzelił? Golon...
To da Daniel.
Golowka. Nie, Daniel cię zastrzelił, a mnie ktoś zastrzelił, nie wiem kto.
Ja golowka, stary. Jak to brzmi w ogóle, stary, kto to nikt?
Golowka.
Kto to...
Właśnie, pogadajmy o tych nikach, bo to jest ciekawa sprawa tutaj. Eee...
Najpierw jakieś R X, stary.
Tak, bo tutaj trzeba być zalogowanym do GameSpy'a. Ja czytałem, żeby te niki były stałe. Ja?
Ły?
No tak, a ja, ja się nie zalogowałem tego GameSpy'a. O kurde.
A ty tam jesteś zalogowany?
Zabiłem gostka z Mele. Nie jestem właśnie zarejestrowany na tym tym, a mam normalną nazwę, nie?
Ej. No i ciekawe.
A na przykład niektórzy mają nazwę na przykład G T X dwieście sześćdziesiąt, nie? Ja nie wiem, czy to pobier... <laughs> No nie wiem, po karcie graficznej stary, czy po czym. W ogóle nie pojęcie.
No nie, ja miałem wtedy Radeon, stary, ja nie miałem takiej karty.
To jest dyskryminacja Radeonów. Nvidia lepszy.
What the fuck.
Co tu się dzieje? Jestem drugi.
Stary, jak na razie to mnie dobija ta gra.
Ej, mam dosyć, dosyć wyraźną przewagę nad tobą.
No.
Ojojoj, nie mam C cztery. Ale ciężko ci powiem jest znaleźć... O, jest rakietnica. Czy tu jest ten czołg jeszcze? Niech będzie, no. Czy tu, tu ktoś stoi? Wow, zabiłem kogoś. A, wiedziałem, wiedziałem. Że kusok, kusok, kusok mnie zabił.
Wysadziłem czołg. Ja wysadziłem czołg, myślałem, że tam ktoś jest, ale się myliłem.
Jakie masz staty? dziesięć siedemnaście.
No.
Skoro mi te, ja teraz ja mam flow, człowieku.
No, już mnie ktoś pieprznął.
<laughs> Ej, nie leciałem ani razu zwykłym helikopterem. Chyba sobie nie polecę.
Ja też.
Nie?
Zabił mnie Fantosmas, czy jak on tam ma.
Tak się wchodzi tutaj? Tak, tak. O Boże! Szymon, Szymon, ej, zginąłem w powietrzu.
E. Wysadzili cię?
No właśnie nie. Tak jakby po prostu, wiesz, mój helikopter nagle się rozpadł.
A to ja właśnie też tak miałem, nie wiem czemu.
No akurat jest jakiś gość, zaraz go z shotguna zdejmę. Chyba, jak mi się uda, ale mi się nie uda.
I tam w ogóle latają takie te, to są od nich samoloty? Znaczy to jakiś gościu lata?
Zabiłem go? No właśnie, to są...
<gasps> Ciepie bombę, ciepie bombę.
Czołg, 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 ała!
Bomb... E, nie, gościu.
Pa, Karden. Zabiłem Kardena jak leciał na... jak leciał z powietrza.
Rozwaliłem czołg.
Widziałeś to?
Nie rozwaliłem czołgu. Ej, ten czołg żyje.
What the... Kusok mnie zabił, nie no.
Ej, a mnie zabił Daniel. Ale ten Daniel nie ma się czego wstydzić, stary. O dwadzieścia osiem siedemnaście, ładnie. Albo jeszcze jest pewnie jakiś przekoksu. Tu nie ma w ogóle leveli w tej grze. To jest też śmieszne.
<laughs> Zabiłem z pięści jakiegoś synka.
Ja też właśnie, ja chyba z trzech gostków z mele zabiłem.
Ale ja żem, ja żem niechcąco, ja chciałem uciekać, nie na speedzie. I dupmo stary.
Kardan mnie zabił. Ej, widziałeś jaki jest pozostały czas gry?
Właśnie nie.
dziewięćdziesiąt osiem minut. Chyba, tak, chyba takiego odcinka nie nagramy, co?
Co?
Chyba takiego odcinka nie nagramy długiego.
No raczej nie.
Chyba że chcesz. No, wrzucę od razu wszystko.
Jakiś gościu wystartował, mnie zabił w środku, stary. Myślałem, że można być na pokładzie, jak ktoś startuje.
Kurde, czy ten gość jest tutaj? Właśnie nie, musisz być sam.
No zauważyłem.
Kurde, wspinaj się, że po tej drabinie.
Bo to jest to, że nie można współpracować.
Ej, no i co ja mam teraz zrobić? Dobra. Kurde, jestem na jakichś dachach. Czy tu ktoś będzie? Nie, spadłem, nie. Jak tam sytuacja u ciebie? O kurde, tu ktoś był.
<laughs> Z jakiegoś gościa prawie zabiłem. Nie, Daniela, stary, on przeżył mój strzał z bazuki.
Nie, jak ja go nie zabiję, to się zastrzelę. Dobra, już się bałem, że go nie zabiję, ale to by była lamerska akcja trochę. Dobra.
Jest, zabiłem kusok. Oddałem mu. No, i Daniel mnie zabił.
Daniel tu wszystkich kości.
Stary, ja nie rozumiem tego.
Czekaj.
Ej, dobre.
Kurde, tu ktoś kampi.
Ja mam czwarte miejsce, stary, nie ma to źle.
Ale to jest przekoksu ten Daniel, nie? Nie, z czego on mnie zabił, człowieku? Ale jestem drugi cały czas. Na razie.
No wiem.
Jest to tylko chwilowa, chwilowy wypadek przy pracy.
Pa, startuję. I ktoś mnie zastrzela, stary.
Ten gościu z minigunem tutaj. <gasps> Golawka, to te... Golowka.
Zabiłem cię?
Właśnie nie wiem. Ja nie ogarniam.
Ja chyba na ciebie zaskoczyłem albo coś. Mój, mój wrak się chyba zabił.
Co to jest ciekawe w ogóle, nie?
Albo nie wiem, stary. Bo mi nie zaliczyło killa.
Kurde, gdybym ja miał... O, pistolet maszynowy jest, ale Boże, jaka beznadziejna optyka.
No obrotówa niech się zrobi.
Ale tutaj nie ma tych broni obcych, nie? Na tym serwerze.
E, chyba nie ma.
Szkoda, szkoda, bo to jest...
Ale jest obrotówa, obrotówa jest the best.
Ale ten D ode mnie dostaje. Gościu D się nazywa, po prostu tak D. Takie samo D.
O, zabiłem kogoś.
Oj, oj, oj. Czołg. Chyba mnie widział. I chyba to już mój koniec. Ała. Ja miałem włączyć stoper. Ile to trwa? Ten...
No właśnie nie wiem, nie mam pewności, ci powiem.
Kurde, F P S spadają strasznie w tym Crysisie. A na początku myślałem, że będzie dobrze.
Nie, bo tu stary strzelanina, wiesz, miazga jest.
No niby tak, nie? Ale... Jednak patrz, taka stara gra, nie?
No ale jednak.
Ale jednak, to była rakietnica. A tam był czołg, do którego szczelę. Nice. Pykło. Nie, za nie zabiłem go? No chyba nie.
Szymon zginął.
To ty byłeś?
Nie, ale bu- ktoś cię zabił.
No wiem, właśnie z czołgu. Ktoś mnie znowu zabił. Kardan. Z czego on strzela? Dobra. A ten odcinek jest taki spokojny.
No. Co? Ej, to jest możliwe, że po jakimś czasie one same wybuchają te pojazdy?
No chyba tak, jak są podpalone.
Ale nie był podpalony.
To nie wiem.
Stał sobie. I nagle takie coś. Ty, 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 ty. I jeb.
Wiesz, budowany w Polsce. A jak wspinam się po drabinie, nie?
No.
Energia się nie regeneruje, czaisz to? Tu ktoś jest. Zabiłem kusoka, wow.
Ale też go czasami kill na golawkę. Boże, co to za nick? Czy to jakiś, nie wiem. No chwilę, nie jeszcze. No, no. Ja zaraz będę kończyć.
Oj, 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 ale... To jest ostro. Kończymy odcinek?
No zaraz, tak. To jest dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesiąt dwa.
Okej, spoko. Tylko czekaj, dobij. Dawaj do dziewięćdziesięciu, może będzie akurat pełno to.
No, nie wiadomo ile to nagrywamy, chłopie.
Ej, no w sumie to jest... To jest całkowita racja. Boże, co ja mówię?
Dobra, zabiłem jeszcze jednego gościa.
Czekaj, ja muszę kogoś zabić na zakończenie.
Ja już zabiłem.
Nie kończymy odcinka, dopóki nie zabiję.
To tu nagle stary, same D D, nie? No, fajnie. Kardan mnie zabił.
Nie. Dobra, zabiłem go.
To kończymy?
Kardan mnie zabił na sam koniec, więc możemy kończyć. Mamy nadzieję, że odcinek wam się podobał.
No. Na razie cześć pompa.
No, na razie.